A ty, koleżanko, nie cwaniakuj.
Nie.
Ale może zrobimy zrzutkę dla Marcina.
Nie cwaniakuję, ale ogólnie po prostu jak można byłoby to też prawnie po prostu załatwić, tak?
Jakie ty masz wykształcenie w ogóle?
Bo zostałeś wydymany, jakby nie patrzeć przez państwo.
Słucham ciebie, jakie ty masz wykształcenie? Ja się na prawie znam.
Ale Marcin, nie pytaj, a dlaczego? No oj.
A ja jestem na takiej stopie, że nie mam kredytu w jakimkolwiek banku.
Nie jestem prawnikiem.
Ja mam kredyty pozaciągane prywatnie.
Ja też nie mam.
Okej?
Marcin, ja ci powiem szczerze, że ja też idę zawsze tą drogą i też na przykład pokupiłem
Tak.
A co innego zrobisz, kurwa?
sobie tyle sprzętu OZ, mamy to tak.
Ale kupcie se, kurwa, dzisiaj gospodarkę. Kogo stać na dzisiaj? Ja sobie, kurwa, tak kombinuję, że sobie, kurwa, kupiłem gospodarkę i zapraszam was wszystkich na tą gospodarkę. Na moje urodziny zrobimy szabel LIVE Zlot.
Czy przyjedziemy na zlot, no dokładnie.
Poważnie mówię. Ja wszystko ogarnę, bo ja tam nawet Gabrielowi już wspominałem, że pojadę, nagram film, bo jest dom weselny, można zrobić imprezę. Mam kuzyna DJ-a, jest rezydentem Energy 2000, jeździ za granicę grać. DJ Hook, proszę sprawdzić, to jest mój kuzyn. Drugi jego brat to jest kucharz, dyplomowany z papierem po hotelach wszędzie, kurde.
Marcin, ile w tym roku zasiałeś? Ile będziesz przesiewał?
Kucharz. Do tego jest catering w tej miejscowości, normalny, profesjonalny catering, jest sala, rozumiecie, nagłośnienie ma kuzyn, nie ma sprawy, zrobimy imprezę w sobotę, a w niedzielę zrobimy normalny, kurde, live taki, że każdy się będzie mógł wypowiedzieć. Taki trzydniowe tournée, w piątek zjazd, w poniedziałek wyjazd, okej?
To na lipiec mój początek, który to będzie?
Czyli na weekend.
Pierwszy? Nie wiem.
No to słuchaj, od 30 czerwca, czyli w piątek, ty, Gabriel, byś musiał wcześniej przyjechać, bo ciebie trzeba tam, wiesz, troszkę rozlokować, ewentualnie poprzygotowywać jakieś nagłośnienie. Ja załatwię z kuzynem, on ma sprzęt estradowy, jest DJ-em, DJ Hook sprawdzić, Resident Energy 2000. Również, nie wiem, czy słyszeliście o klubie Opsza. Opsza i klub Wietlin Trójka, SKR Wietlin. Tam grają największe sławy. Popek parę razy tam był, tam była, rozumiecie, Doda i w ogóle.
Ale Popek to jest sława?
Bracia Krupa to są moi ziomale.
To z tego, kto tam był.
Słuchaj, tam byli wszyscy sławy. Wietlin Trójka, SKR.
Marcin.
Nieważne, jeszcze raz powiedz dokładnie, gdzie jest to miejsce.
Ej, słyszałem, że Ekart też tam grał w tym klubie i co z tego?
Słuchajcie, to jest Wietlin 3 albo Opsza.
Gdzie dokładnie jest to miejsce.
Marcin, a Artur też będzie mógł przyjechać, czy nie?
Moi przyjaciele, a Marcin mi pożyczył, przepraszam, Michał mi pożyczył pieniądze na mandat, mnie zatrzymali po pijaku, zabrali mi prawko, miałem 18 lat, 19 prawie że lat, zabrali mi prawko na rok czasu, a Michał, czyli właściciel tej kurwa największej dyskoteki na Podkarpaciu, pożyczył mi na mandat pieniądze. Bo miał tutaj tą właśnie SKR, zaczynały się imprezy tutaj właśnie w Rokietnicy. I to był mój zajebisty ziomek.
Ale co są imprezy warte w ogóle z tym twoim rolnictwem i co to w ogóle jest wspólne z tym?
Mówię, że będzie DJ, można będzie kogoś zaprosić. Ja zrobię obsadę profesjonalną, ochrona.
Ale będziemy mogli przyjechać?
Słuchajcie, będzie ochrona. Ja dzisiaj już rozmawiałem z moim kolegą, jest
Ale będzie...
Artur może przyjechać?
ochroniarzem. Oczywiście ochrona musi być.
Bo ja się czuję zagrożony w grupie różnych osób, które przyjadą, a przede wszystkim ochrona Gabriela.
To Artura. Aha.
I tu się nie masz tego śmiać.
Marcin, jaka miejscowość ty mów? Jaka miejscowość?
Ale ja nie chcę robić dymów, ja nie przyjadę, sorry.
Gabriel, będziesz miał...
To ci podam.
Artur.
Do tego tak, słuchajcie, tam jest rezerwat przyrody, jest punkt widokowy, można sobie bobry pooglądać.
Marcin, jaka miejscowość?
Jest ja ci wyślę na priv, okej? Na razie nie zdradzam, tylko mówię, jakie są atrakcje.
Wyślę ci te.
Słuchajcie, atrakcje są...
Łysa Góra.
Do tego mój kolega,
Koordynaty dostaniesz tym.
słuchajcie, załatwię komu trzeba będzie lokum. Pod dachem, pod namiotem, u mnie macie pod namiotem w konopiach, możecie spać, nie ma problemu.
Jakieś zioło będą?
A ja z namiotem pierdolę jakieś pomieszczenie.
Wiecie, ja mam dużą, dużą działkę, mam 79 arów działki, w większości obsadzone będzie konopiami, jest tam budynek gospodarczy, jest stania, stodoła, tam będziemy się ogólnie, ale też będziemy
A mogę na tej górze sobie rozbić?
Będziecie spać w konopiach.
przebywać w domu weselnym, rozumiecie?
Nieźle.
Straż pożarna, dom weselny, kurwa, w remizie, kurwa, będzie impreza i chuj.
Ej, Google, nie śmiej się, bo kurwa, nie...
Ale będzie DJ profesjonalny, bo to jest mój kuzyn, DJ Hook. On to zna.
Google, jak się Google tam znajdzie, to ją wyrucha.
Dobra, do tego tak, są jeszcze atrakcje fajne, bo jest czakram tam. Ja tam chodzę się modlić, nawet filmy pokazuję, że chodzę tam sobie robić afirmacje i on się nazywa, proszę sobie wygooglować, ja nie będę mówił, jak to się nazywa, ale powiem wam, jak się nazywa kamień, a dla zainteresowanych znajdziecie miejscowość. Diabelski kamień sobie proszę poczytać.
Kamień.
Diabelski kamień na Podkarpaciu, ewentualnie błędny kamień, bo historia jest taka, tam jest opisana historia, dlaczego on się nazywa Diabelski kamień.
Ale to jest na górze.
I on ma bardzo dużą siłę.
Ale słuchaj, obczaj sobie temat Łysa Góra, nie?
Czyli kamień samego diabła.
Bo Łysa Góra na Podkarpaciu, obczaj sobie temat.
Kurwa, nie przerywaj pijak. Łysa pizda na twoim kolanie, kurwa. Ty masz łysą pizdę na czole.
Ja będą, Marcin, będą Marcin.
Ja pierdolę. Nie jadę do niego, popatrz, kurwa.
Nie.
I tu jest
Marcin.
Przestańcie.
agresja, kurwa, ja tu zgłaszam hejt, kurwa,
Artur będzie ochrona, nie przejmuj się.
Zamknij się.
dyskryminację, kurwa, nie wiem, dlaczego on mnie nienawidzi.
Gabriel, weź go, kurwa, wycisz, bo to szkoda go słuchać. Okay?
Chuj, dobra, się nie odzywam.
Przestańcie.
Dlatego mówię.
Artur, nie przejmuj się, będzie ochrona, nic ci się nie stanie.
Oczywiście ochrona musi być, ale
A nie będę tam
Tam będą bronić.
słuchajcie, no patrz,
jechał, gdzie mnie nie lubią, no.
No.
kurwa.
No to nikt tam nie pojedzie wtedy. A Marcin, a kto tam? Ja też będę mógł przyjechać, czy nie?
Oczywiście, wszyscy będą, i też będzie punkt apteczny, każdy zostanie przebadany, każdy ma się okazać, czy on bierze jakieś preparaty, nie preparaty, bo ja nie chcę nikogo, żeby mi zemdlał na polu, okej?
A narkotyki też? A narkotyki? A narkotyki?
Będzie pielęgniarka, będzie zaplecze sanitarne.
Ale to co, ale to jak, co z tymi narkotykami?
Zamknij się, pijaku, kurwa mać. Już mnie chuj strzela.
Marcin, to za Jasłem ten diabeł kamień, to jest Jasło Gorlice, to jest to? Gdzieś tutaj? Tak.
Nie, nie.
Nie?
Tak, Łysa Góra sobie
Podkarpacie.
To nie ten kamień.
wpisz.
No podkarpackie wpisałem, tu
Góra tych
Diabelski kamień albo błędny.
nie ma.
czarownic.
To inny kamień.
Błędny kamień, tak.
Znajdziesz.
Błędny kamień. Odbłądzić. No i dlatego mówię, że jest fajny czakram, bo ma dużą energię, no nie?
Jak spać w konopiach, to jadę, tak.
I dlatego mówię, że fajne są tam atrakcje, jest taki dinozaur, jest też szlak malinowy, jest szlak bobra, tam jest las, tam jest rezerwat przyrody w lesie, jest Nordic Walking, wszystko jest pokazane, jest tam też, słuchajcie, koło tego kamienia są zrobione stoliki, ławki, można się biesiadować, tam jest film nagrany z tej biesiady, jak sobie zrobili, a ja im zwróciłem uwagę, że śmieci ze sobą z powrotem proszę zabierać.
To będą
I spierdolili.
tutaj Mariusz,
Ja nagrałem. Trole leśne.
Tak, ja tam rowerem zjeżdżałem z tej góry.
czekaj, Marcin, Mariusz tutaj pyta, czy będą testy na C19 też robione. Czy pielęgniarka będzie robiła?
Jeszcze testy, tylko podstawowe ciśnienie, bo mnie interesuje, kto mi z jakim stanem zdrowia przychodzi.
Aha.
Podstawowe ciśnienie, źrenice, czy nie przyjechał naćpany.
No a C9
Słuchajcie, zero ćpania u mnie, ja żadnych naćpanych ani pijanych nie chcę. U mnie zakaz spożywania alkoholu.
to zioła też nie będzie można też pić zioła? Palić, przepraszam.
Zioła w opór. Kto chce, ile chce. Zero
Czyli
A piwo nie będzie,
alkoholu, zero, zero
Ale no to czekaj, bo albo ćpanie, albo
wypić piwa można nawet?
nie.
Nie, ja mówię, u mnie na mojej
zioło.
Gabriel, nie, kurwa, nie.
działce nie ma takich rzeczy. Wychodzisz za działkę, za bramę, na własną odpowiedzialność jak najbardziej, ale nie u mnie. Okej?
Ale jaka jest definicja ćpania? Bo dla wielu osób tutaj ćpanie to jest palenie
Taka jak
Nowość.
zioła.
pokazujesz, słuchaj, to jest na twoim przykładzie. Ty jesteś teraz naćpany, ja takich nie chcę na przykład. Okej?
Ale nie, tutaj mówisz o
No tak,
Płażowa.
alkoholikach po trawce.
takich jak ty. Takich jak ty. A ty mi sam powiedziałeś, że ty za chuja do mnie nie przyjedziesz, zlewasz mnie ciepłym moczem, pamiętasz?
Marcin, słuchaj,
No nie, no nie chcę się źle czuć i tak samo tobie robić krzywej twarzy.
Artek, dlatego ty nie czujesz się zaproszony, bo sam sobie powiedziałeś, że nie przyjedziesz, a resztę zapraszam. Dlatego mówię, ochrona musi być podstawa, ja będę miał ochronę.
Marcin, będziesz miał kiełbasę?
A
Marcin, mam
Kiełbasę wy przywieziecie, a ja też zapewnię,
nie, obiecuję wszystkim, do Marcina
tęcza.
słuchajcie, ja na pewno konopie patrz, kurwa, najebany będzie, który...
nie jadę i nie przyjadę do ciebie za chuja.
No ty chuj, spierdalaj.
Tak ci obiecałem.
Będziesz miał kiełbasę?
Marcin,
Oczywiście, że nie.
Samorodną?
Marcin ma kiełbasę. Marcin ma kiełbasę.
Ja będę na pewno dysponował wędzarnią, a jak sobie przywieziecie, to sobie będziecie jeść, bo ja wam nie będę kiełbasy kupował, chyba że teraz tak,
Ja też mam. Ja sobie. Ale ja sobie kiełbasy.
ale jak ty będziesz wędził kiełbasę, <laughs> robił kiełbasę,
Ja sobie kiełbasy wędzę.
oczywiście, a też nie.
no to już lepiej w sklepie kupić tam kilka kilo, nie? Gdzie ty będziesz wędził, będziesz kiełbasę robił.
Co?
Będziesz kiełbasę robił? W locie?
Ale
Będziemy wędzić na
Będziesz
za drugie spotkanie?
bieżąco grill.
wędzić, tak?
Ale w czym problem?
<laughs>
Ja wędzarnię mam. Jaki problem? Od razu na bieżąco, cieplutka, 2 godziny będzie już gotowa. Jaki problem?
Moja jest w 3 minuty gotowa.
Za tydzień będzie spotkanie?
Dobra, nieważne. Jeszcze raz powtarzam. Ja jestem w stanie do tego
Marcin, słuchaj, a i na ile Osób tak, generalnie około. To planujesz.
Słuchaj,
Zróbmy na miesiąc.
Gabryś, Marcin.
jak będzie impreza, tam się dużo nie zmieści, około 50 do 100 osób na imprezie, ale jeżeli ktoś by chciał na wykłady, bo będziemy robić wykłady, będzie nagłośnienie, ty będziesz to prowadził w tej gminie, znaczy w tym domu weselnym, okej?
O kurwa.
Tam będzie można zrobić po prostu, jakby to powiedzieć, webinar, okej?
To idźmy szerzej, to na powiatowo to zróbmy, na powiat.
Czaisz? Nie na powiat, tylko w jednej miejscowości, ale chodzi o to, żeby był transfer na internecie.
A nie jak gminę.
Ale o co chodzi? Chodzi o to, że kto będzie chciał z alternatywy sobie przyjechać, dlatego podstawa jest ochrona. Żeby ja też złożę zawiadomienie na policję, że będzie zmasowana impreza, bez broni, wszystko na legalu, jak najbardziej na legalu, bo słuchajcie, dlatego mówię, że tutaj poważne osoby przyjadą, a skąd wy wiecie, że Gabriel może się nie czuć zagrożony za to, co on kurwa tutaj na przykład dzisiaj śpiewał?
Od razu? A to jak zgłosisz, to przyjadą.
Ale czuję się niemile widziany, tak?
Jest taki dreszcz, taki dreszcz emocji.
Gabriel, śpiewaj.
No.
A jak? Dlatego ochrona, podstawa. I dla mnie, i dla was. A ja ochronę mam spokój, to wypadki takie, że kozaki, bo to moi przyjaciele.
Że co?
Ale firmowy, wie, policjant na emeryturze, tacy wiecie, z blachą, no nie?
Nieźle.
Nie byle luje. <laughs> Policja, siak, prywatna.
Wow.
Mam.
Marcin, to jest mójka?
Pielęgniarka będzie normalnie.
Ale tutaj ktoś pisze zioło i policja, rzeczywiście. No zioło i policja to tak nie za bardzo ze sobą idzie, bo
Oczywiście, jak najbardziej. Dlatego mówię zero, dlatego
jak mówisz, że do oporu można u ciebie tam spożywać narkotyki w postaci zioła, to no.
Alex, dlatego zero alkoholu, zero dragów. Absolutnie nie ma takiego czegoś jak tam będzie.
Ale mówisz o ziole, o narkotykach w postaci marihuany.
Ty to powiedziałeś, ja nie.
Ja bym powiedział tak, nie bierzcie ze sobą
Czyli według ciebie,
Nie.
dragów, bo na miejscu będzie ich zbyt dużo.
To są konopie, panie kolego, kurwa, pijaku nie przerywaj. A poza tym ja mam konopie włókniste, odmiana w knol.
i tam nie ma THC.
Nie ma THC. Nie przekracza, chociaż to ta odmiana ma najwyższe stężenie
W ogóle. Czyli jest.
Obiecuję wam to wszystkim.
0,0
Ej, ale ten może być bezalkoholowy alkohol?
na obecność THC. Ja o to walczyłem. Ja złożyłem o to też wniosek osobiście. Co?
To Mojka, rezerwat przyrody, Mojka.
O masz, ja tam chodzę się modlić. <laughs> W Ogrójcu, to jest mój kamień w Ogrójcu.
Wyręby, wyręby, o.
A to jest Ogrójec. Ja tam chodzę, aż mi...
Czuły barbarzyńca. Ja tylko chcę ustalić warunki, żebym wiedział, dokąd jadę, żeby się nie okazało, że...
Ale Gabriel, on to jest czakram, on ma zajebistą moc i wszystko się sprawdza, bo ja nagrałem live, jak się ludzie do mnie przyszli, zgubili, kurwa, prosili mnie, żebym im powiedział, gdzie do domu dojść. Turyści, kurwa, Rzeszowa przyjechali, chuj. Zabłądzili, chodzili, a raz to mi z Warszawy z GPS-em Garmina wyszli pod dom, bo się pogubili, ten kurwa kamień działa.
Marcin,
Okej?
Marcin, tu się ktoś pyta, czy ze swoim seksem można przyjechać.
A jak...
No i czy moglibyśmy się pomodlić?
Słuchajcie, ale ja was nie będę gościł z namiotem. Słuchajcie, z namiotem, bo ja dużo, dużo jakiegoś tam lokum nie mogę pod dachem załatwić, ale można będzie spać, jak ktoś sobie kalimatę przywiezie w domu weselnym.
Pytanie jest, czy mówimy o
Łazienka, tam jest
No jeżeli dogadam się z Marcinem, to ja przyjeżdżam z
imprezach, czy o rolnictwie. Halo, halo.
Czy o
przerywaj ja.
namiotem i dziewczyny u mnie w namiocie jak najbardziej.
imprezach?
Proszę cię, kurwa, na chuj on tutaj przerywa. Proszę cię, Gabriel. Wyłącz, kurwa.
Halo, halo. Mówimy o imprezie, czy o czym?
Czy o seksie?
No, słuchajcie, ankietę zrobimy.
Nie, czy o rolnictwie.
Kto się szykuje na imprezę u Marcina? Dobra.
To ja to może przerwę już to, może te już te dywagacje jakieś tam.
O.
Ale ja zapraszam na konopie.
A konopie to spoko, jak konopie mam dostępne, ty
Będziesz uczestniczyć.
Wszystkim będziesz sprawdzał oczy, ale konopie są dozwolone, tak?
stary.
Wszyscy, oczywiście. Wszyscy będą sprawdzeni. Podadzą pod kątem zdrowia, bo
Ale czekaj. Ale co z tych włóknistych konopi? To będziemy, nie wiem, sobie ubrania szyć, czy nie wiem, papier robić, nie wiem, ty.
No będziemy sznurek jeść, Gabryś, sznurek będziemy jeść.
zrobicie, dostaniecie ode mnie w gratisie, a zrobicie sobie co chcecie.
A.
Nie no, człowieku,
Okej?
Marcin, to jest pytanie, czy masz świnię.
Nie mam świni, bo nie da rady mieć świni, kurde. Ewentualnie jakbym chciał, to mogę mieć wietnamską, ale jestem myśliwy. Będę chciał, idę, kurwa, i mam dzika. Ja świni nie muszę hodować, ja mam dzika.
A ty masz broń?
I są filmy o puszczane.
Ty masz broń w domu?
Gabriel puszczał, jak ja dzika na stole rozparcelowuję. Gabriel, pamiętasz?
rozbieram.
Puszczał.
A masz broń? Marcin, masz broń?
Wania rozbiera traktor i widzi nagie przewody. No, ja też to znam. Słuchaj.
No co ty pierdolisz? Gabriela zapytaj. Gabriel, był puszczony dzik?
Ale sam?
Samopas.
Jak dzik?
No ale to już rozebrane było mięso, kryjone było, ale to jak?
Nie, ale tu chodzi, że Sasza rozbiera przewody
To rozebrane już było mięso, nie? Nie było widać, z czego tu jest.
Mają na to.
traktora.
Tego ty nie...
Marcin puścił rozebranego dzika. Gdzie ty go rozebranego puściłeś?
Oni nie wierzą, Gabriel, ja pierdolę, ty.
Ja powiem tak, w Polsce jest taki gościu, założył kombinat konopny. Jak chcesz, to się możesz tam z chłopakami
Mnie to nie interesuje. Mnie nie interesuje taka współpraca. Oni jak będą chcieli, to do mnie przyjdą. I mnie interesuje, żeby wam pokazać.
Ale to co, mamy
A ile
I żebyście sobie
sadzić?
w tym roku będziesz obsiwał?
sami sobie to wzięli i poczuli ten klimat, okay? Ja to dla was
Nie no, ogólnie tak,
Marcin,
robię.
bo nie sadzić, palić, zalegalizować, zgadza się, ale chodzi o to, że w Polsce jest około 4 chyba milionów hektarów
Marcin, Marcin, Marcin.
A już się pytałeś
uprawnych.
Jest, to jest.
ostatnio. Już się pytałeś ostatnio i czym ja mogę to wyżywić?
I
Ja mówię, że nie tylko nasiona, ale mówię, żeby się zjednoczyć. Przecież ja nie mam tylko fazy na konopie. Ja dzisiaj jak orałem, to mówię, że sobie zrobię grządki, okej? Ale nie tylko fazę, ale konopie naprawdę mogą dużo w tym pomóc, bo na tej podstawie jak słuchajcie, ja mam wyjebane, co wy będziecie robić, ja inwestuję swój czas, energię w konopie.
No grządki se zrób, no. Pamiętaj o tym, że pewne rośliny nie lubią rosnąć koło pewnych roślin, znaczy warzywa. Pewne warzywa nie lubią rosnąć koło pewnych warzyw
No i co? No i co?
i możesz zmarnować nasiona, jednym słowem.
I to wyjebane mam.
A, no to albo tak, albo tak, bo ja nie wiem.
Konopia użyźnia glebę, nie? Później wszystko ładnie siada na to.
Słuchajcie, na razie pół na pół jest.
Konopia to jest tak jak i łubin kiedyś ogólnie, tak promowana była
Czy przyjedziesz na imprezę Marcina? Pół na pół jest na razie.
tak, konopie
Marcin, ile w tym roku obsadziłeś? Ile obsiałeś?
Jak będzie chciał przyjechać, to przyjedzie. I
Marcin, ile w tym roku obsadziłeś, obsiałeś?
Za wcześnie chyba jeszcze, nie?
ci od razu, jak ktoś kurde mi tutaj wjedzie, jak nie wiecie, tam będą tylko
Ale to za wcześnie chyba siać jeszcze, bo mrozy są jeszcze, nie?
No ale jakie są plany na ten rok?
trzeba przykrywać. Gabryś, trzeba przykrywać. Jeżeli nie jesteś pewny pogody, to trzeba przykrywać flisem, żeby ogólnie nasiona...
tolarnie, spoko. Tym się nie przejmuję. To chyba mi doradzać kiedy, okej?
Przepraszam kolego, bo
Marcin, ile w tym roku masz plan zasiać? Jaką powierzchnię?
powiedział, że ma 2,5 hektara przecież.
Ale ja mogę skomentować ankietę, bo jest mała
Ale ile chce obsiać?
Wyślij lepiej znać.
przewaga. Przewaga 52% na nie, 48% na tak.
Gabriel, rowerem no.
Oddaję głos.
Gabriel, ja sobie tam rowerem jeżdżę.
A czekajcie, poczekaj Marcin. Do koleżanki tutaj na czacie Stacy tu pisali, że chcieliby kamerkę zobaczyć twoją. Tutaj.
Kamerkę?
Aha.
Stacy.
No nie zobaczą.
Ale Stacy jest bardzo seksowna, fajną ma dupkę, cycki.
Jaką?
No to od niej zależy, czy pokaże piersi.
Nieważne. Ja myślę, że nie będę się pokazywać. Jestem tutaj pierwszy raz i nie muszę wszystkiego pokazywać za pierwszym razem, tak?
No,
A mnie widać?
Ale tu na czacie piszą, że możesz założyć jakąś maskę, jak Marcin z Toronto czy
o.
Ale jak zasada.
Gabriel z Nowej Ziemi.
Zadam wam coś.
Po cyckach nikt nie pozna. No.
Marcin, no.
No. Co tam?
Wcześniej pisali, że to maska BSDM jakaś. Co to jest? To taka maska, czy nie?
Że to jest?
BSDM maska jakaś.
Co to znaczy PDM?
Ja nie wiem.
To znaczy,
No zbij mnie byłem niegrzeczny.
BDSM.
że się zakuwałeś w kajdanki.
Kostka?
Co?
No, że Marcin, zbij mnie byłeś niegrzeczny, no. To mniej więcej w ten deseń.
No Marcin ma maskę na sobie cały czas.
To słuchajcie, zagram wam.
Ja wrócę do rozmowy, bo nie skróćmy teraz na inne tematy, bo temat jest rolniczy chyba, nie?
Ja proszę o odpowiedź czatu na ten temat.
Tak mi się wydaje.
Zagram wam coś.
To tobie sadzisz, ty jesteś muzykiem i aktorem. No nie wiem.
Dzisiaj jest ostry stream, no. Dzisiaj jest.
Jak challenge jest? Gabriel śpiewał, ja kurwa gram, a reszta co? Niech śpiewa przynajmniej, albo nie wiem.
Ja będę klaskał, mogę?
Ale w tej chwili jest 79
Mogę? Ja będę klaskał.
Jest challenge?
głosów.
Jest challenge? Dawać.
Ja mogę śpiewać, ale muszę ankietę tutaj przeczytać.
Kurwa nie śpiewaj.
51% jest dalej za nie, 49% tak, czyli dawaj melodię.
Tak, i tutaj koleżanka, tu jest napisane, że cycki, to tylko ty masz, więc musisz pokazać.
I tutaj koleżanka będzie śpiewać teraz religijne pieśni.
Nie, koleżanka będzie świecić cyckami.
To ja mogę śpiewać.
O, a kto będzie tańczył?
Jajcami. Mhm.
Ja będę tańczył.
Ale co, jedziemy na Jezusa.
Dawaj Marcin, ten autorskiej roboty.
Kujawiaka będę tańczył.
Ja sobie ustawiam, słucham was.
No to dawaj, Jezu ufam Tobie, Jezu ufam Tobie, znasz tą melodię?
Ale
To wgrane ma tam w tym syntezatorze, wgrane ma melodyjki tam. Musi przypomnieć, którą.
Daniel, ty będziesz na imprezie?
Jeszcze raz.
Daniel, pytałem, czy będziesz też na imprezie u Marcina?
O, oczywiście, ja na każdą mogę przyjechać. Do Marcina, czy gdziekolwiek.
A i Marcin zaczyna wygrywać, 51 osób jest na tak, 48 na nie, 1% niezdecydowana, czyli jednak większość, Marcin przyjedzie do ciebie na imprezę, ale to było na granicy ostrza.
Czyli musisz, no przynajmniej z tego, co tu widzimy, na pewno będzie gdzieś około 150 osób u ciebie.
No to ze trzy dziki będą potrzebne.
Ale ja już mówię, że ja nie przyjeżdżam, bo to będzie... <clears throat> Przyjadę na drugą edycję, ok?
Dobra, gram coś. Słuchajcie, to jest moja muza.
Dawaj, graj jakiś patent gotowy. Dawaj preset, który jest w tym syntezatorze.
Co?
No, no tego arpeggio włączyłeś.
Pokaż kamerę.
Śpiewam o Jezu.
Dla ciebie moje serce zostało na ulicy, tam gdzie porzuciłem mój samochód.
A słychać coś w ogóle?
Tak, bardzo było
No czekaj, śpiewałem.
Słychać.
fajnie. Super, no.
Słychać to gram. To jest moja muzyka.
Marcina, ty masz broń w domu? Nie.
Zostawiłem moje auto 17 kilometrów od domu i przyszedłem na nogach. Dlaczego zesłomuję je jutro? Kochałem mojego golfa.
No i co?
Dlaczego mi go zabrałaś?
Marcin, masz broń w tym? Jako myśliwy masz broń w domu?
Tak.
Kurwa, ja tu chcę śpiewać.
Masz? Ostro.
Marcin, komentarz był od Jacka. Marcin ma podobną maskę jak pewien aktor homoseksualnych filmów dla dorosłych, Van Darkholme, co w filmach właśnie Sadomaso grał.
Nie wiem, bo mi przyrywa, ale to nie jest ta maska.
Marcin,
To nie z tego
To nie jest ta.
dlaczego grałeś w tych filmach?
filmu, nie. To nie z tych filmów.
Czego wstydzisz się?
To jest to możesz bić, palce se połamiesz i nie uszkodzisz.
Czyli jednak sadomaso.
Niech ci będzie. Dobra, słuchajcie, ale wracając do tematu, fajnie tam jest, bo tam są fajne energetyczne pola, no nie? Przede wszystkim ten diabelski kamień i to jest prawda, co tam się wyrabia.
No właśnie. No to widać nawet, że to jest prawda.
Bo
Tam niezła energia.
co? Słuchaj, to jest prawda, bo ja tam ludzi u siebie na przykład, jak mi przychodzi ktoś z ogrodu, bo się zgubił, a ma Garmina, GPS, z Warszawy przyjechali z Garminem, no to wiesz, to Garmin sobie można w dupę wsadzić, jak on kurwa mnie prosił, żebym wiedział, gdzie do domu dojść, no nie?
No. Ja No.
Do samochodu, bo przyjechali z Warszawy specjalnie.
Do dzisiaj nie umieli trafić.
Ale ja film nagrałem na ten temat, jest nagrany, jak się gościu...
A.
Pytanie, czy na imprezie też będzie w maskach bal?
Ale
Bal maskowy będzie, pytanie.
Ja będę na pewno. A jak wy, to wasza sprawa.
Gregor von Braun. Proszę nie pytać w kółko mnie, czy będę miała założoną maskę na twarzy i żebym włączyła kamerkę. Bo nie włączę tego dzisiaj przynajmniej.
Słuchajcie, ja wam powiem tak, no, dlatego mówię,
Ej, przepraszam was wszystkich, ale rozumiecie mnie, dlaczego nie przyjadę na tą imprezę. Dziękuję.
Tak, tak.
nie żałuję. Dobra. A pominając imprezę, mówię, że pasowałoby się za tych rolników, jakby to powiedzieć,
pomodlić.
pomodlić przede wszystkim.
No to zdrowaś Mario, łaski pełna, pan z tobą.
Dokładnie.
Za maskę pełną? Czy miskę?
Dokładnie.
Tak, maskę pełną.
Tak. Ma jakiś pełna. I to wszyscy się będą kiedyś modlić, ale do żywej rośliny, a nie do betonowej figurki, bo wtedy to będzie miało sens, okej? Tak jak ja to robię.
To pełna do czego innego.
Dobra, słuchajcie, kończymy streama, czy coś jeszcze konkretnego?
Myślę, można kończyć, bo to już takie konkrety poleciały, że energia jest niesamowita, także
Pogadamy.
Poczytaj, Alek, poczytaj sobie na temat tego kamienia.
No jest też godzina 2:01, nie?
tak. Tylko, przepraszam, koleżanko, jak ty masz na imię?
Ostatnio było
Powiedz jeszcze Stacy, tak?
No.
Dobrze.
A prawdziwe imię?
Ale to nie jest twój dziewiczy tutaj występ.
Szykuję.
Jak?
Nie, serendypia. <laughs> No.
Jakie naprawdę imię masz?
No Google. Google.
Gugu? Tak masz w dowodzie Gugu wpisane?
Będzie Google. Mhm.
Google Dress.
Dokładnie. Tak mam. Może być?
Ściemniasz.
Może.
Dobra, prawdziwe imię wam zdradzę i powiem, Julia się nazywam.
Ściemniasz.
O.
A dlaczego wy się wszyscy pod pseudonimami chowacie?
Ja to lubię, ja to kocham.
Nie wszyscy. Dlaczego? O, to jest w masce.
Ja wam powiem, że tacy, którzy się chowają.
Ja to robię już od dzieciaka.
Z nim nie była niegrzeczna?
Ale Google to jest siostra tego Dresa, jak mu tam było.
Ale to nie ważne tak Google, tylko ja wam tłumaczę.
Z brygady. XX.
Dlatego ja...
Tak, jestem Google na Discordzie też, no.
No.
Serio?
To jest córka szatana.
<laughs> No.
A.
Mówi, ostrzegałem was przed nią.
A czemu wy nie rozmawiacie na konkretne tematy, tylko jakieś pierdołach? Dzisiaj jest temat o rolnictwie. Dlaczego nie mówi, co się dzieje?
No to Marcin, ja się pytam,
To ty zacząłeś śpiewać.
Doczekać. Ewa tu pisze, o rolnictwie porozmawiajmy.
Komentować.
Ewa, to napisz jakieś pytania, kurde, o ten. Ja już wcześniej mówiłem.
Ile Marcin w tym roku będzie obsiewał pola?
Ale może Ewa się podłączy do nas.
Dlatego mówię, Gabriel, ty jak chcesz się pochwalić na Białorusi, żeby na ciebie przynajmniej łaskawym okiem popatrzył, czym ty się pochwalisz? Swoim głosem?
A, cześć Julian.
To trzeba pokazać, że masz
Cześć Julian, cześć.
Ale co ty Marcin, co ty pokażesz, jak żadnych planów jeszcze nie zebrałeś?
ekipę.
Tylko na razie.
Pokażę, że kurwa działa, a ty co pokażesz?
Marcin,
Śpiewać? Ty mu pokażesz, ty mu pokażesz.
ile w tym roku? Marcin, ile w tym roku obsiewasz pola?
A ty, Aleks, czym możesz zaimponować prezydentowi Białorusi? Czym, Aleks?
No ja na Białoruś nie jadę.
Pokaż.
Ja na Białoruś nie jadę, ja go będę...
Ty możesz. Ty myślisz, że on na takich patałachów się będzie, kurwa, patrzył?
Ale nie na patałachów na pewno nie.
Że co?
Marcin, ile w tym roku tego?
Że ty mu coś powiesz, to on ma na ciebie wyjebane. On się będzie, kurwa, szanował takimi, kurwa, ludźmi jak ja.
Bo ja potrafię w ciągnik siąść, kurwa, zaorać, a za chwilę, kurwa, w językach obcych sprzedać samochód.
Tak. No.
Ten sam dzień.
Ostro. Ostro.
I robię to profesjonalnie, okej?
Okej.
A w dodatku jak mówię, że mam, a w dodatku jak mówię, że mam znajomości w Szwajcarii, w Genewie, to się kurwa śmiejecie z tego.
A ile w tym roku? Ile w tym roku? Ty, może ty tam kurwa wpadłeś do tego.
Ja się śmieję z czegoś innego.
Marcin, pytanie, czy hotel blisko jest twojej wioski?
Nie, można załatwić, nie ma sprawy, do ogarnięcia, wszystko do ogarnięcia, dlatego mówię, pasuje zrobić konkretny zlot, porozmawiać o faktycznych celach, o planach i zacząć to realizować, a nie pierdolić tylko, realizować, poznawać się na żywo i realizować to, przenieść to na formę prawną i wtedy się zacząć chwalić. I jak ty, Gabriel, chcesz podbijać do prezydenta, to mu pokaż, że masz taką ekipę, którą możesz zaprezentować.
Czasem.
Taką, rozumiesz, o co chodzi?
No.
O tak, jak na streamie teraz, jak widać tutaj, w tych dwóch maskach, tak?
Że to jest ekipa,
<laughs> Taką ekipę mam.
No.
<laughs>
<laughs>
ty przed chwilą w płaszczyku siedziałeś, zakamuflowany. Źle ci było?
A ja w masce.
No to była sceniczna
A ja w masce gazowej.
aranżacja to była tutaj.
A teraz to jest moja.
Ja myślałam, że ci włosy urosły.